Siema, ja jestem Radojones i dzisiaj jest to już drugi odcinek z serii, w której pokazuję wam bardzo fajne koncepty na samochody, które moim zdaniem powinny zostać wprowadzone do jailbreaka. Więc jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam, bo tam pokazałem naprawdę wiele całkiem ciekawych samochodów. No i w poprzednim odcinku pokazałem tylko i wyłącznie 3 auta, no a dzisiaj pokażę wam jeszcze więcej. Pierwszym samochodem będzie Dejari, zrobiony przez gracza It's Moreos. Jest to Mitsubishi Lancer EVO X i naprawdę ten samochód jest must have'em, żeby został dodany. Po prostu jest tak pięknym samochodem. Zawsze jak widziałem tego Lancera, to po prostu mi się ten samochód bardzo podobał. Nie byłby też to wolny samochód, bo myślę, że jakby został dodany, miałby statystyki takiego Bandita czy Longhorna, czyli naprawdę bardzo spoko samochód. Kolejny samochód, który bym chętnie zobaczył, jest to Chibi od Ufeda, czyli Honda S2000. Jak wiadomo, Ufed to naprawdę bardzo dobra osoba, która zrobiła m.in. Shell Classica, Javelina, Snake'a czy Power 1. Uważam, że Honda S2000 to naprawdę fajnie prezentujący się roadster i jakby dodali go do gry, to ja bym się nie obraził, wręcz przeciwnie, byłbym bardzo szczęśliwy, bo to jest bardzo fajny samochód. Jak może na zewnątrz nie sprawia wrażenia jakiegoś mega dopracowanego samochodu, to kurde, środek jest naprawdę piękny, jak na Ufeda przystało. Jest on jak najbardziej bardzo porównywalny z P1, naprawdę. Już trzecim samochodem w tym odcinku będzie Diverso zrobiony przez gracza Tommy Bomit. Jest to Bugatti Divo, którego fanem nie jestem, ale trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo podobny do Bugatti La Voiture Noire, czyli do Macarona. No model jest naprawdę bardzo ładnie odwzorowany. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to jest tył, ponieważ no jest on taki bardzo płaski. W realu to są jakieś różne wyżłobienia, dopracowane rzeczy, a tutaj po prostu taki płaski tył. No i środek. Wygląda tak jak w prawdziwym życiu, lecz mi totalnie ten środek nie siada. Czwartym samochodem będzie The Pineapple zrobiony przez No Cartoonist 5586. Jest to taki Volkswagen Golf zrobiony typowo pod rajdy, jak na przykład WRC, taki hot hatch po prostu. Naprawdę bardzo fajnie moim zdaniem ten samochód się prezentuje w tym oto tuningu. No jeśli chodzi o statystyki, nie byłby to żaden jakiś mega porywający samochód, jeśli chodzi o ten aspekt. Pewnie porównywalny do Mighty czy Fiasco. Taki podstawowy samochód sportowy, myślę, że na spokojnie mógłby nawet Camaro zastąpić, bo to jest dla mnie totalna głupota, że Camaro jest samochodem początkowym i do tego jest gorszy niż Fiat 500! No właśnie, Camaro. Powinno zostać dodane nowe Camaro. Stare Camaro powinno zostać wycofane i po prostu zostałoby w ekwipunkach graczy, którzy posiadali je wcześniej. I przychodzi do nas z tym gracz, którego niku nie przeczytał, ale wyświetla wam się teraz na ekranie, który zrobił revamp dla Camaro. Dalej to nie jest idealne odwzorowanie, a Chevrolet Camaro to jest mój ulubiony samochód, tak ogólnie w prawdziwym życiu. Ale propsuję, bo to jest najlepsza propozycja, jaką znalazłem. Inni zrobili naprawdę te modele na odpier...
No i dalej jest to zdecydowanie lepiej zrobione niż to, co zrobił Asimo. No i muszę przyznać, że naprawdę bardzo ładny środek ma ten samochód. Myślę, że jakby dodali, no to ten samochód byłby tak po środku między Challengerem a Shelby Mark 5, bo jednak Shelby Mark 5 to jest Mustang Shelby GT500, czyli w tej lepszej wersji niż ten zwyczajny. Czas przejść do następnej propozycji, jest to JB S6, czyli Audi RS6 zrobione przez gracza Adstash. Naprawdę fajnie zrobiony model, myślę, że to czas, żeby dodać jakieś drugie Audi do Jailbreaka, bo właśnie wersje sportowe Audi są naprawdę bardzo popularne. A JB8 jednak ma już 4 lata. Bardzo ładny model, może nie jest on jakiś mega dopracowany, ale już na przykład taki środek prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Bardzo dziękuję za oglądanie, jeśli doceniasz moją pracę, to proszę zostaw łapę w górę oraz suba z dzwoneczkiem na moim kanale. Możesz napisać pomysł na film w komentarzu, jeśli masz jakiś bardzo fajny, może go zrealizuję. Miłego dnia w nocy. Nara!